Hej dziewczyny, witajcie w spontanicznym haulu ciuchowym. Mówię spontanicznym, dlatego że w ogóle go nie planowałam i nawet nie wiedziałam, że on w ogóle powstanie. W weekend Ola mi dała znać, że w Biedronce pojawi się nowa kolekcja Ewy Zakrzewskiej z Tom and Rose. I kiedy pojawiła się pierwsza kolekcja, był zrobiony cały event, na który my z Olą byłyśmy zaproszone, więc stąd wiedziałyśmy wcześniej, że takie rzeczy się pojawią i ja na przykład <laughs> mogłam nagrać taki haul wcześniej. Natomiast tym razem było całkowicie cicho. Jeżeli ktoś na przykład nie śledzi gazetek Biedronki, to nawet się o tym nie dowie, bo nikt nic nie mówił. Więc Ola to wyhaczyła właśnie na stronach Biedronki i dała mi znać, mówi, ty słuchaj, wiedziałaś, że jest taka kolekcja? Mówię, nie. I wczoraj sobie popatrzyłam na tą kolekcję, zobaczyłam, że jest kilka fajnych rzeczy. Natomiast muszę przyznać, że niestety Biedronka, nie, nie wiem jak to miało wyglądać, nie wiem jak to miało być. Natomiast z tego, co patrzyłam w internecie na stronach Biedronki, to tam było pięć rzeczy na krzyż. Natomiast de facto tych rzeczy było o wiele więcej. I owszem, na przykład przy tak zwanym t-shircie było napisane, że t-shirt występuje w krótkim rękawie, w długim rękawie i z koronką, ale nie było żadnych zdjęć do tego, więc powiem Wam, że no jeśli chodzi o zaprezentowanie tych rzeczy, to, to było bardzo kiepskie, bo jeżeli ja bym, nie wiem, może nie nagrywała na YouTube i po prostu była, powiedzmy, normalnym, regularnym konsumentem, to ja nie wiem, czy ja bym w ogóle podjechała do Biedronki, żeby zobaczyć, bo patrząc na stronę, na przykład bym stwierdziła, nic mi się nie podoba. A tak podjechałam do Biedronki i okazało się, że właśnie bluzka występuje w kilku fasonach, że spodnie występują, że swetry występują, bo na stronach było napisane kardigan i był pokazany taki długi kardigan przewiązywany paskiem, a się okazało, że występują też swetry normalne, chyba krótsze, mam taką nadzieję, bo jeden wzięłam, które nie są przewiązywane paskiem, tylko są zakładane przez głowę. Tunika występuje w kilku, w kilku fasonach, co prawda było to napisane na stronach, ale na przykład nie było podanych w ogóle żadnych, nie było żadnych zdjęć, więc to, to że było to napisane, no to jakby ja wiedziałam, ale nie widziałam, jak ona wygląda. Chciałam upolować też takie spodnie z ekoskórki, o których Ewa potem na Instastorych mówiła, że ona ma je od marca i one się jej nie niszczą i są świetne, ale niestety one nie, nie są w każdej Biedronce, w której są ciuchy, tylko jakby jeszcze bardziej są wybrane, bo nie dość, że jest tak, że nie w każdej Biedronce są w ogóle rzeczy niespożywcze, tak? Czyli takie tak zwane przemysłowe, czy to są, nie wiem, patelnie, koce, ciuchy, książki i takie inne rzeczy, bo na przykład w mojej Biedronce, w tej, którą mam najbliżej, nie ma w ogóle takich rzeczy. Jak management jakiś czas temu zrezygnował z tego i po prostu nie ma na to miejsca. I ja, żeby na przykład to kupić, musiałam pojechać do Biedronki oddalonej o kilkanaście kilometrów ode mnie, bo tam wie, wiedziałam, że poprzednia kolekcja tam była, więc wiedziałam, że to znajdę. Ale z kolei w tej Biedronce nie było tych skórkowych spodni, ponieważ one są w jeszcze bardziej wybranych sklepach, więc nie wiem, o co chodzi. Wiem, że Ola te spodnie kupiła, więc jeżeli jakoś się tak zgramy z filmikami, bo jeszcze w sumie nawet nie wiem, czy zgramy, ale myślę, że tak, no to zostawię Wam linka do niej, żebyście też mogły zobaczyć, jak te rzeczy u niej wyglądają.
No dobra, no to myślę, że możemy przejść do rzeczy. Zacznę od spodni, bo mam spodnie jedne, a potem już zostaniemy w kadrze na górze, gdzie będę mogła Wam pokazać po prostu pozostałe rzeczy, jakie kupiłam. Co prawda bluzka też jest z Biedronki, więc bluzka, bluzki kosztowały dwadzieścia pięć złotych, bo mam trzy bluzki. Bluzki kosztowały dwadzieścia pięć złotych. To jest taka, taki zwykły t-shirt, wiecie, z krótkim rękawkiem. Ja go mam, go, powiedziałam, że zacznę od spodni i mówię o bluzce. Dobra, dokończę już. Ja mam ten t-shirt w rozmiarze pięćdziesiąt, um, on kosztował dwadzieścia pięć, natomiast skład to jest poliester. I powiem Wam, że to, to nie jest fajny poliester. On przez to, że może przez to, nie wiem, ale on jest dosyć sztywny i nie jest zbyt przyjemny. Nie bardzo mi się podoba ten t-shirt i jakoś tak on chyba raczej pójdzie do zwrotu. A w ogóle, bo zapomniałam, rano jak wracałam z Biedronki, to odezwałam się do Was na Instagramie i powiedziałam, że właśnie zrobiłam trochę zakupów. No i będę nagrywać film, tylko że rozważam, czy pokazać Wam wszystko jak leci, czy raczej wybrać sobie rzeczy i pokazać Wam tylko to, co zostawiam, a to, co oddaję, nie. I była, nie wiem, siódma rano jakoś tak, teraz nie jest wcale późno, bo teraz jest ósma, <laughs> więc jakby wiecie, musiałam się ogarnąć i troszkę tu po, poogarniać. Um, więc um, nie spodziewałam się za dużego odzewu, no bo ludzie się szykują do pracy, a jak się nie pracują, to może generalnie no są zajęci. Rano, ra, rano raczej jest tak, że jesteśmy zajęci, bo coś musimy zrobić. Nie spodziewałam się takiego dużego odzewu, ale po prostu dostałam bardzo dużo wiadomości, żebym po prostu pokazała wszystko, bo nawet jeżeli ja coś zwracam, no to, um, to i tak jakby można zobaczyć po prostu, jak to, jak to wygląda, więc trochę racji w tym jest, więc tak, pokazuję Wam wszystko, ta bluzka raczej idzie do zwrotu. A teraz obniżam kadr, żebyście mogły zobaczyć spodnie. No dobra, myślę, że spodnie teraz dobrze widać. Spodnie są po prostu wciągane, one mają, nie mają żadnego, żadnego suwaczka ani nic. Po prostu je wciągamy. Są z poliestru, ja mam też je w rozmiarze pięćdziesiąt. Są z poliestru, wiskozy oraz elastanu, ale wszystkie te informacje będziecie miały tutaj i kosztują czterdzieści złotych. Na długość są ciutkę przydługie, ja bym raczej wolała, żeby one były krótsze. Z tyłu mają kieszonki, o, takie, że można tutaj coś sobie włożyć, tak wyglądają na pupie. Natomiast znowu, to nie jest taki fajny materiał jak na przykład w piątkowym haulu z C and A, gdzie te spodnie były bardzo wygodne, takie mięsiste. Te się wydają takie sztywne, takie, mm, nie wiem, twarde w dotyku, to trochę nie, źle się odnosi do materiału, ale po prostu no, no nie bardzo mi one pasują. Jakoś tak po prostu jest mi w nich... Ym, ym, niewygodnie, po prostu jest mi w nich niewygodnie. Ciężko mi powiedzieć dlaczego, bo w sumie mam, no nie mam takiej pełnej swobody ruchu, bo w tamtych miałam trochę więcej, tutaj niestety nie mam, ale one są po prostu tak, tak trochę mi krępuj, o, krępujące są, niewygodne, krępują, krępują mi ruchy i są takie po prostu mało wygodne, więc niestety no, dla mnie te spodnie raczej też są do zwrotu. Tutaj wzięłam jeszcze taką samą bluzeczkę jak ta czarna, tylko w kolorze różowym. Pomyślałam sobie, a Różowa może być ciekawa, może będzie na przykład do, nie wiem, wychodzenia na spacery czy coś. Fajnie wygląda, tak wygląda trochę sportowo. No ale niestety właśnie to jest ten sam, to jest dokładnie taki sam materiał w odczuciu. Jest po prostu taki sztywny, niestety nieprzyjemny moim zdaniem. Ten poliester jest w moim odczuciu, może ja się nie znam na materiałach, ale w moim odczuciu jest taki jakby troszeczkę gorszy, bo na przykład ciuchy sportowe, te, które mają szybko schnąć, też są z poliestru robione. Wiadomo, poliester poliestrowi nierówny i, i ten bym raczej powiedziała, że to jest taki, taki trochę sheinowy poliester. Bardzo mi przykro, bo e, na przykład w tej pierwszej, w tym pierwszym rzucie była bluzeczka, która była z bawełny, więc naprawdę myślę, że można było zrobić z bawełny rzeczy, natomiast no, ten poliester jest, e, jest kiepski. I też zastanawiam się, czy to będzie widać, ale jak ogólnie się podnosi tak bluzkę, to ja przez nią po prostu jestem w stanie wszystko zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widoczne, jakby jak tak Wam pokazuję. Myślę, że tak, bo widać, bo ja Wam pokazuję ją tu naprzód, więc widać, że przyśwituje właśnie tutaj ten dekolt. I no niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że te bluzeczki, no za dwadzieścia pięć złotych można dostać dobre bluzki w, z dobrymi materiałami. Nie musi być tak, że za dwadzieścia pięć złotych to musi być kiepskiej jakości poliester, a niestety ten w dotyku jest słaby jakościowo. Ja na pewno tych bluzek nie będę zatrzymywać, bo po prostu one są y, niewygodne, nie, jakby nie tego się spodziewałam. Myślałam, rozumiałabym, gdyby była domieszka poliestru z elastanem, z bawełną, coś takiego, ale to jest czysty, stuprocentowy poliester. Za dużo tutaj się on nie rozciągnie. Troszeczkę tak. Czekajcie, odłożę tą bluzkę. Troszeczkę tak. Ona jest dosyć też długa, ta bluzka. Możecie zobaczyć, że ona mi sięga w zasadzie tutaj do zgięcia nóg, tak więc ona jest dosyć, dosyć długa. Przypomnę, że ja ją mam w rozmiarze pięćdziesiąt, więc też możecie zobaczyć, jak ona leży. I też właśnie nie sugerowałabym się wymiarami, które są napisane z tyłu na tych opakowaniach, bo na każdym opakowaniu mamy z tyłu napisane wymiary i one nie bardzo odzwierciedlają jakby faktyczne wymiary. I ten sam problem był przy pierwszej kolekcji, bo ja właśnie miałam tam bluzeczkę w rozmiarze czterdzieści osiem, którą według wymiarów nie powinnam w ogóle wejść, a weszłam bez problemu i jeszcze miałam luz. Tak więc z tymi wymiarami to raczej, raczej nie wiem, czy komuś się nie chciało mierzyć, bo ewidentnie jak się mierzy bluzkę, to ona już na dzień dobry ma inny wymiar, po prostu centymetrem. Więc nie bardzo wiem, czemu jakby te wymiary, które są podane na bluzkach, są, e, od, odbiegają od, od wymiarów rzeczywistych, może tak w skrócie, o. Widzicie, i tutaj jest właśnie też coś, co jest pod nazwą bluzka, tylko tyle, że jest z długim rękawem. I tu już mamy wiskozę. Wiskozę oraz domieszkę elastanu i zdecydowanie jakby lepszy jakościowo jest to materiał, kosztuje tyle samo. Ma długi rękaw, jak widzicie, oraz ma tutaj taką wstawkę z koronki, bardzo ładną, mi się takie wstawki podobają. Ja ją mam w rozmiarze czterdzieści osiem. Myślę, że spokojnie czterdzieści sześć też bym weszła, bo jest dosyć obszerna i jest też dosyć długa. W ogóle zmieniłam spodnie, bo planowałam, że zostanę w tamtych spodniach na całe nagrywanie filmu, ale ponieważ ich nie zostawiam sobie, tylko je zwracam i krępowały mi ruchy, no to stwierdziłam, że je zdejmę, założyłam po prostu swoje własne spodnie. To są te z Marksa, takie granatowe.
Ale przy okazji widać po prostu, gdzie bluzka się kończy, że ona jest dosyć taka długa. Mi to nie przeszkadza, to jest jeszcze taka długość, mm, tak na zasadzie jeszcze ujdzie. Jakby była dłuższa, to już bym raczej, już bym się zastanawiała, bo ja nie przepadam za takimi długimi bluzkami. Dla mnie to jest maks tyle, czyli żeby zakryła pupę i zakryła oponkę. I jakby styka. Dłuższa nie, bo nie powinna być, bo jeżeli będzie trochę dłuższa, to za bardzo skraca mi nogi i przy mojej jakby, moim wzroście, metr sześćdziesiąt w kapeluszu, przypomnę, no to jakby nie do końca to dobrze wygląda, bo wtedy właśnie skraca moją sylwetkę, więc tego typu długość dla mnie jest idealna i to jest bluzka, którą na pewno sobie zostawię. I gdyby ta występowała w kilku kolorach, to pewnie bym sobie ją wzięła w kilku kolorach, ale występowała chyba tylko w czarnym, a przynajmniej w mojej Biedronce była tylko, tylko w czarnym, a nie wiem, czy występowała w większej ilości kolorów, ponieważ na stronie Biedronki tej informacji nie ma. Naprawdę Biedronka tutaj, mam wrażenie, strzeliła sobie w stopę, jeśli chodzi o prezentację i reklamę i marketing tej kolekcji. Wydaje mi się, że mogli to zrobić trochę inaczej. No i też szkoda, że Ewa nie mówiła więcej, bo gdyby pokazała coś, można było się do tego w pewnym sensie przygotować. Wiem, że Ewa tłumaczyła to, że chciała po prostu powiedzieć w dniu, kiedy kolekcja będzie dostępna, no ale wiadomo, że gazetki zawsze wychodzą z wyprzedzeniem na tydzień, tak? W Lidlu też wychodzą gazetki na tydzień z wyprzedzeniem i, i te informacje, no nie da się ich utrzymać w tajemnicy, a poza tym po co? Po co utrzymać to w tajemnicy? Trzeba właśnie moim zdaniem to pokazać i rozpropagować, bo no, jeżeli można coś wyprodukować, co jest dla plus size'ek i nie kosztuje kroci pieniędzy, to czemu by nie? Owszem, te t-shirty poliestrowe moim zdaniem możecie sobie odpuścić, ale ta wiskozowa bluzeczka jest naprawdę świetna. Ja bym raczej brała rozmiar albo dwa rozmiary mniejszą. Sprawdźcie jeszcze, akurat ja tą bym wzięła normalnie pięćdziesiąt, ale akurat pomimo tego, że byłam zaraz po otwarciu Biedronki, czterdzieści osiem była wy-, wybebeszona, więc po prostu ją rozłożyłam, a że miałam centymetr w torebce, bo ja z reguły jeżdżę z taką metrówką małą, no to sprawdziłam i sprawdziłam, że tutaj właśnie pod pachami wychodziło mi około stu dwudziestu chyba czterech czy coś takiego przy czterdzieści osiem, bo tak wzięłam, złapałam, tak mówię sześćdziesiąt dwa. Mówię, okej. Więc dlatego wzięłam czterdzieści osiem i się cieszę, bo pięćdziesiąt byłaby zdecydowanie za duża. Zastanawiam się, czy czterdzieści sześć, no może już nie będę tak przesadzać z tym czterdzieści sześć, czterdzieści osiem też jest dobra. Kolejna rzecz to jest sweterek, mam go w rozmiarze pięćdziesiąt, on kosztuje chyba sześćdziesiąt złotych, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo ten kardigan, który był rozpinany, właśnie, znaczy nie zapinany, tylko z paseczkiem, tak by wyglądało. Jest bardzo przyjemny ogólnie w dotyku. On tutaj sprawdziłam na metce, że tutaj mamy akryl, poliester oraz włókna metalizowane, więc pewnie te niteczki. I byłby piękny, i byłby naprawdę fajny, mięciutki, milutki, naprawdę super, gdyby nie to, że jest za długi. Jest po prostu dla mnie za długi. Strasznie mi się to nie podoba i przyznam, że zmyliła mnie, um, zmyliło mnie zdjęcie, bo Ewa jest mniej więcej mojego wzrostu. Ewa zawsze nosi szpilki. Mówię o Ewie Zakrzewskiej, która jest jakby twarzą tej kolekcji, tak by the way. I ona tutaj, na tym zdjęciu, ten sweterek ma Tak właśnie na taką długość, jak ja lubię. A tak mi się wydaje, że Ewa jest mniej więcej mojego wzrostu. Tak jak pamiętam, jak się widziałyśmy właśnie na tym spotkaniu, to tak mi się nie wydaje, żeby ona aż tak górowała nade mną, więc no naprawdę spodziewałam się, że ten sweter po prostu będzie faktycznie krótszy i będzie tak mniej więcej do połowy moich bioder, a on jest zdecydowanie za długi. I ja wiem, że ja w tym swetrze nie będę chodziła, bo on po prostu jak ma taki materiał i jest taki długi, to się bezkształtnie układa i po prostu mi to nie odpowiada. No nie wiem, dla mnie jest to za długie. Są osoby, które będą lubiły takie sweterki, są osoby, które są wyższe i pewnie ten sweter będzie po prostu lepiej na nich leżał. Natomiast przy moim, wiecie, wzroście skrzata, no to nie wiem, nie jestem przekonana. <laughs> Możecie dać mi znać ewentualnie właśnie, jak wam się to podoba, bo w sumie jak nagrywałam karko i tam była ta bluza, którą mówiłam, że nie podoba mi się, jak jest długa i ją tutaj podciągałam tak na siłę. I potem przy edycji widziałam, że ona się tak źle układa i też zresztą pisałyście, że lepiej jednak jak ją puścisz luzem i teraz faktycznie chodzę w nią, z nią wpuszczoną luzem. W sensie tak, wiecie, no, nie podciągniętą do góry, ale jakoś tak nie mogę się przekonać do tego swetra. Nie jest, nie wiem. Podoba mi się, ogólnie mi się podoba i gdyby był krótszy, gdyby był właśnie taki, jak mi się wydawało, że będzie, czyli coś mniej więcej w tym stylu, trochę nie widzę za bardzo, na ile skracam, ale coś mniej więcej w tym stylu, to bym sobie go zostawiła. Ale a tak to nie jestem przekonana. Tutaj jeszcze z boku, by the way, ma takie rozcięcia. To tak, jeszcze Wam zwracam uwagę na to, ale eh, mm, no nie wiem, po prostu ładnie wygląda, ale, ale, jest, ale dla mnie mi się wydaje, że jest za długi i nie jestem pewna, czy po prostu będę w takim długim chodzić. No i na koniec zostawiłam tuniki, czyli coś, co myślałam, że będzie hitem, co będzie bardzo fajne i nie jestem znowu przekonana. Ja jestem niska, nis, niska, niższa, podejrzewam, niż przeciętna Polka, więc ym, dla mnie ta tunika jest bardziej sukienką. Ja ją mam w rozmiarze pięćdziesiąt, skład to jest sto procent bawełna i ona kosztuje pięćdziesiąt złotych. I też występowała w trzech różnych fasonach. Ja wzięłam dwa fasony, dlatego że w trzecim nie było roz-, mojego rozmiaru, nie było pięćdziesiąt, więc no niestety. I akurat były tylko i wyłącznie granatowe. Pierwszy fason, wszystkie one, nie, nie wszystkie, ten trzeci był właśnie z suwakiem przez całą tą, więc akurat tego nie mam. Natomiast te dwa, które mam, są wkładane przez głowę. Mamy tutaj kaptur. Jest to naprawdę gruba bawełna, jest to tak jak bluza dresowa, naprawdę jest to dosyć grube. Tutaj mamy właśnie taki ściągacz typowy jak dla bluzy. I ona u mnie <laughs> jest po prostu do kolan. Ona jest ewidentnie jak sukienka, jest naprawdę bardzo długa. Tutaj mamy kangurkę, kieszonkę kangurkę, co mi się podoba. I powiem Wam, że no nie wiem, w sensie ja teraz mam spodnie pod spodem, one są co prawda dosyć mocno dopasowane, ale raczej, raczej nosiłabym ją jako sukienkę, czyli na przykład do grubych czarnych rajstop. Um, ale z kolei nie wiem, czy nie byłoby mi za gorąco. To jest jakby ten typ um, e, ubrania, gdzie właśnie pod spodem nic nie założymy, bo jakby ja już za bardzo nie mam na to miejsca. Na wierzch co najwyżej kamizelkę mogłabym nałożyć, ale Jakby jak założę to samą, to może mnie przewiewać, może mi być z kolei w drugą stronę za gorąco, jakby to jest... Ciężko mi, ciężko mi wymyśleć za bardzo, gdzie ja bym ją e, założyła, żeby mi było e, wygodnie, więc no nie wiem, po prostu wydawało mi się, że to będzie taka bardziej tunika u mnie niż e, sukienka. Zresztą pokażę Wam zdjęcie. Tak ona wygląda na zdjęciu właśnie tutaj, e, wiecie, tak zwanym katalogowym, tak, czyli promocyjnym. No a tak wygląda ona na mnie, czyli jest tak jakby trochę, mam wrażenie, że ona tutaj jest prosta, a u mnie jakby się tak, taki robi się trapezik, taki robi się <laughs> małe A. No, nie, nie, nie wiem, po prostu jakoś tak wydawało mi się, że to będzie super i wydawało mi się, że będę w tym fajnie wyglądać i będzie mi się bardzo podobać. Powiem, jest, to jest w ogóle najlepsze z tego całego wszystkiego, biegnijcie do sklepu. A nie jestem przekonana, po prostu jakoś tak yy, ogólnie, jeśli chodzi, znaczy nie jestem przekonana do tego, jak to na mnie wygląda. Ogólnie jakość jest dobra, bo mamy tutaj naprawdę grubą bawełnę, yy, dobrze leży, nie widzę żadnych nitek, które by mi tutaj, a nie, widzę jakąś delikatną jedną nitkę. Nie. To nie była nitka, to było po prostu prawdopodobnie paprok z, poprzedni-, z poprzedniego tego. Więc e, naprawdę jest dobrze odszyta, do, gruba, mięsista bawełna. Naprawdę to jest fajne, może ja to odłożę. Natomiast po prostu nie podoba mi się, jak, jak e, ja w tym wyglądam. Tutaj jeszcze dodatkowo te sznureczki mają taki, widzicie, są tak, mienią się na różowo, rose gold, coś w tym stylu. Mi się, mi się to podoba, to jest taki ciekawy akcent, że właśnie coś się troszeczkę tutaj odbija. Nie jest to, nie wiem, zwykłe białe. To, to jest akurat fajny akcent, to mi się podoba. Jeszcze tutaj i to. Widzicie? To też, też Wam tak pokażę. To też jest takie rose goldowe po prostu. Więc e, to są fajne detale, na pewno, na pewno ciekawe, natomiast po prostu jakoś tak, no nie jestem do tego przekonana. Chodzi mi o to, że nie wiem. Po prostu naprawdę, jakoś może jest naprawdę za wcześnie i może ja się powinnam bardziej obudzić, <laughs> zanim zaczęłam nagrywać ten film, ale powiem Wam, że po prostu chcę go dzisiaj wypuścić jeszcze, czyli w poniedziałek. Teraz, kiedy ta kolekcja startuje, że jeżeli na przykład zobaczycie ten film w ciągu dnia, to jeszcze macie szansę pojechać, spróbować na coś zapolować, jeżeli Wam się coś spodoba. Ale mam jeszcze tą drugą tunikę, więc zaraz Wam pokażę po prostu ten drugi fason, jak na mnie leży. No i ostatnia rzecz, i ta druga tunika, ona jest też w takim, w takim samym granatowym kolorze. Też mam rozmiar pięćdziesiąt, też sto procent bawełna i też kosztowała pięćdziesiąt złotych. I jakby też ma takie sznureczki właśnie z, poprzetykane taką rose goldową nitką. Natomiast tutaj na jakby w talii powiedzmy nie ma już tej kangurki, tylko jest dodatkowo taki sam sznureczek. Natomiast on tak naprawdę nie służy nam z ściągnięciu tej tuniki. W sensie ja go mogę ciągnąć, ale to się w ogóle tutaj jakoś tak nie zbiera, więc mam wrażenie, że on jest raczej bardziej jak pic na wodę. Przydałyby mi się tu kieszenie. Jednak to jest bluza dresowa, lubię mieć kieszenie, Ale ona już też troszeczkę inaczej leży. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, że ona jest właśnie taka, nie jest taka rozkloszowana jakby tak jak tamta, że tak sterczy na boki, tylko właśnie tak się bardziej schodzi do dołu, no ale też jest do kolan. Też jest dosyć długa. O, myślę, że teraz będzie lepiej widać, tak? Też jest taka właśnie dosyć długa. U mnie jest do kolan, więc znowu bardziej robi za sukienkę niż za tunikę i raczej do spodni bym jej nie założyła, raczej właśnie do grubych rajstop, ewentualnie jakichś leginsów sportowych, na przykład mam te leginsy z Miss Jim takie z kwiatkami, one są granatowe, więc one by super do tego wyglądały, tylko że znowu to jest właśnie, ciężko mi to wytłumaczyć, ale dla mnie to jest ten typ ym, ubrania, w którym jako pojedyncze ubranie jest mi po prostu za gorąco. Natomiast żeby mi nie było zbyt gorąco w tym ubraniu, to znaczy, że jest na tyle zimno, że będzie mi w nim zimno. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale po prostu są czasami takie rzeczy, że jeżeli założycie na przykład jakąś bluzkę tylko na biustonosz, to po jakimś czasie robi Wam się gorąco i nie możecie się rozebrać, bo nie macie topu pod spodem, jakbyście założyły top, to byłoby Wam za gorąco. Jakby jest... <laughs> Ja wiem, że to może być strasznie poplątane i może być tak, że trochę wydziwiam, ale no ja znam siebie i też widzę jakby w czym chodzę i wiem, że jakby tego typu grube rzeczy raczej dla mnie są rzeczami, które narzucam na wierzch. Może gdyby była tam ta tunika właśnie z suwakiem, może to byłoby fajne rozwiązanie, ale niestety jej nie było w mojej Biedronce i no nie byłam w stanie jej kupić, żeby przymierzyć, żeby zobaczyć. Te tuniki są fajne. Moim zdaniem, tak jak ta bluzka czarna, wiskozowa z długim rękawem i z koronką, tak te tuniki to, jest najlep- to są najlepsze rzeczy, jeśli chodzi o całą tą kolekcję, bo jakościowo są dobre, materiały mają fajne, dobrze leżą. Te t-shirty z krótkim rękawkiem poliestrowe, moim zdaniem nie, moim zdaniem można sobie odpuścić. Spodnie to raczej będzie kwestia indywidualna. Dla mnie one nie były komfortowe, krępowały mi ruchy i były takie sztywne, niezbyt mi się podobały. Sweterek byłby fajny, gdyby nie to, że właśnie ja jestem na niego za niska. Może wyższa, na wyższą osobę leżałby lepiej, um, więc no tutaj niestety nie. Więc <laughs> powiem Wam, że kupiłam dużo i miałam wrażenie, że sporo zostawię, się tak, się tak zastanawiałam, mówię, po co Ci tyle? Dopiero co robiłaś haul z Cenda, robiłaś haul z, ze spodniami, z bluzkami, jakby na co Ci tyle tego? A z drugiej strony okazuje się, że niestety większość raczej będę zwracać. Poczekam na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, zaraz będę kichać. Mm. Dajcie mi znać, y, jeśli chodzi o te tuniki i o ten sweter. Jak się na to zapatrujecie, jak to na mnie wygląda, bo zawsze perspektywa trzeciej osoby jest pomocna. Ja w takim razie już nie przedłużam, chcę zmontować dosyć szybko ten film dla Was tak, żebyście go mogły jeszcze dzisiaj zobaczyć. I jeżeli będziecie zainteresowane, to po prostu odwiedzić swoją Biedronkę i zobaczyć, czy coś Wam się po prostu z tego podoba. W kolekcji były jeszcze spodnie takie jak te, które ciemne przymierzałam, tylko że jasne. Była jeszcze kurtka, tylko jeden fason, więc ten możecie na przykład podejrzeć online. Zostawię Wam linka, jeżeli chcecie zobaczyć online, ale online niestety niewiele jest. Właśnie była ta tunika, ten sweterek, który przymierzałam, Był ciemny, czy mi się wydaje, czy to było coś innego? Już widzicie, już niestety nie pamiętam. No i były właśnie te spodnie a la ekoskórkowe, których niestety w mojej Biedronce nie było. No i te, te kardigany, o których Wam wspominałam, które się narzuca i są przewiązywane paskiem, które nie są zapinane, więc tyle widziałam w mojej Biedronce, co jest w innych niestety nie wiem, a online, tak jak mówię, nie było wszystkich zdjęć, więc też nie mam pojęcia. Może Ewa coś pokaże więcej na swoim Instagramie dzisiaj, więc zostawię Wam też linka do Ewy, do Ewokracji. Może tam po prostu coś będzie dzisiaj. A ja w takim razie kończę. Dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że taki filmik też się Wam spodobał. Jeśli tak, to bardzo Was proszę o kciuki w górę, może jakiś komentarz. Mam wrażenie, że chociaż ostatnio, pod ostatnim filmem ze spodniami z C and A, bardzo dużo z Was w ogóle, jak mówiłam, że chcę nagrać taki film, to mi pisało, kiedy będzie, kiedy będzie, kiedy będzie. A potem jak się pojawił, to przyznam, że mam wrażenie, że jakby tak było mało komentarzy, więc nie wiem, z czego to wynika. Nie chcę jakby tutaj, z... no nie wiem, po prostu nie wiem. Więc jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie po sobie jakiś ślad. ślad. Ła, naprawdę jest rano i jeszcze mój y, organ mowy nie nadąża za moim mózgiem, albo na odwrót. Zostawcie po sobie jakiś ślad, zostawcie kciuka do góry i trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!